Dokąd zmierza dzisiejszy świat? Żyjemy w czasach, kiedy każdy człowiek jest wystawiony na próbę i musi wybierać pomiędzy wiernością prawu Bożemu albo zaspokojeniu własnych pragnień. Jest to więc czas podejmowania ważnych decyzji. W ciemnościach, które coraz bardziej spowijają świat, jedynym światłem jest wiara, wierność nauce Jezusa Chrystusa i powierzenie się opiece Matce Bożej. Dlatego Maria Vision poprzez Dziewicę Maryję przybywa, by obudzić śpiące sumienia i przybliżyć do swego Syna i Stwórcy. Pragnie ona jednoczyć rodziny i odrodzić nas w miłości, do której zostaliśmy stworzeni przez Boga, aby uczynić świat lepszym, światem miłości i zjednoczenia.